No cóż, dobra, nie chce mi się już. Yy, orędzie każdy się chyba spodziewał, jakie było Donalda Tuska, będzie wotum zaufania. Wprost to nasz premier powiedział. Yy, no nie był zadowolony, jak widać, z wyboru nowego prezydenta. Nie pogratulował mu dosłownie, nie powiedział jego imienia i nazwiska, podziękował Trzaskowskiemu za wolę walki, determinację i jego wyborcom obiecał, że będą wykonywać swoją robotę dalej. No któż by się spodziewał. E, coś już tu, czy coś można tu komentować? Nie wiem, to przemówienie to dwie i pół minuty trwało chyba, czy coś. Pierwszy raz T V P Info odpaliłem na YouTubie. Nieważne. No nic no. Będzie im Nawrocki wszystko blokował tak naprawdę. Oni jakoś się będą próbować przeturlać do wyborów parlamentarnych dwa tysiące dwudziestego siódmego i to tyle. Nic ciekawego się z tego nie dowiemy. Musimy poczekać na zaprzysiężenie chyba do sierpnia, jeśli dobrze pamiętam. No i co? Pozdro pięćset. Yo.